Witaj, Moniko, ponownie w Sopocie.
Dzień dobry. Dzień dobry, bardzo mi miło, że mogę znów porozmawiać z Tobą, Andrzeju.
A dlaczego tym razem spotykamy się? A to dlatego, że...
Dlatego, że dziewiątego września będzie miała premiera, e, miejsce premiera mojej kolejnej książki. Tym razem tytuł brzmi Naiwna. Nowa seria. Główną bohaterką jest Małgorzata. Plaża pomarańczowej plaży. Tutaj mamy dwa bary na plaży, leżaki. No i tutaj można odpocząć. I odpoczywają nasi goście, jak i goście z zewnątrz.
No i właśnie widzę, że ta plaża faktycznie jest taka ekskluzywna, ponieważ tutaj są i parasole, i są leżaki, jak sam powiedziałem, tutaj mamy tutaj dwa bary tak naprawdę, no i plus plaża jest faktycznie czysta, piękna, zadbana.
Tak, dbamy o plażę. Codziennie rano jest czyszczona przez odpowiednie służby. Staramy się, żeby wszystko było perfekcyjne. Leżaki mamy bardzo wygodne i naprawdę się tutaj bardzo miło odpoczywa.
Ale dobrze, powróćmy do głównego tematu, czyli do premierowej twojej najnowszej książki. O, co to będzie za książka? O czym ona będzie opowiadać? No i tak chociaż w kilku zdaniach, żeby właśnie opowiedzieć o tej akcji.
Małgorzata, główna bohaterka, naiwna. Dlaczego naiwna? Małgorzata jest ofiarą przemocy domowej. Poznaje Euzebiusza, który wydaje jej się wspaniałym mężczyzną, który próbuje jej wmówić, że zmieni jej życie o sto osiemdziesiąt stopni. I tak zmienił, tylko na gorsze, a nie na lepsze. Inspirację czerpałam z kilku osób. Znam kilka osób, które są ofiarami przemocy domowej i trwają w tych związkach i nie pod-, próbują odejść od mężczyzny, ale cały czas coś im je blokuje i wracają, jak bumerang. Często spotykam jakąś osobę, czy mijam jakąś osobę i ta osoba staje się inspiracją do, do stworzenia kolejnego bohatera. Teraz piszę czwartą część Marii, Nowy Dzień. I w zeszłym tygodniu w restauracji spotkałam kobietę. Nie będę przedstawiała jej cech charakteru i wyglądu zewnętrznego, ale stworzyłam bohaterkę na podstawie tej osoby, którą minęłam gdzieś tam w restauracji. W ocenie recenzenta polega na tym, że jak spotykam się z czytelnikami, to staram się dla nich poświęcić czas i to ja jestem dla czytelnika, a nie czytelnik dla mnie. Wczoraj otrzymałam taką wiadomość od jednego z czytelników i to dosyć wymagającego czytelnika, Że skończył moją książkę czytać, Niewinni nie ponoszą kary, i po raz pierwszy w życiu żałuje, że się książka skończyła. Pisarzy jest wielu i tak jak jedna z recenzji brzmi, pisarzy, osób piszących książek jest wielu, ale pisarzy niewielu, a Monika się zalicza do tej drugiej grupy. To jedna z moich ulubionych recenzji, bo y, takie recenzje powodują, że człowiek ma ochotę usiąść i pisać dalej, tak, i tworzyć kolejne dzieło. E, Pisanie dla mnie to nie tylko praca, ale to też pasja. I może dzięki temu, że robię to z pasją, e, udaje mi się stworzyć powieści, które, tak jak w poprzednim pytaniu zapytałeś, które przyciągają czytelnika do siebie i, po, i pomagają mu przebrnąć przez książkę w bardzo krótkim okresie, bo książki moje niektórzy czytelnicy czytają w dwie doby, bo nie chcą odłożyć, bo się boją, że no co będzie dalej, co będzie dalej. I, yy, i, i dlatego yy, z przyjemnością piszę takie książki i piszę też książki w pierwszej narracji, co jest bardzo ważne, bo pierwsza narracja przyciąga czytelnika do głównego bohatera, czytelnik się utożsamia, no i to też powoduje, że czytelnik się nie nudzi, czytając moje książki.
To, to, to jest właśnie to, co zawsze mówiłaś, no.
Napisałam pierwszą książkę w pierwszej narracji, otrzymała świetne recenzje od czytelników jeszcze przed redakcją, czyli to byli tacy próbni czytelnicy, którzy otrzymywali ode mnie pojedyncze rozdziały do przeczytania i byli zachwyceni i po prostu stwierdziłam, że tak, jeżeli ktoś się utożsamia z Marią, bo to była powieść, pierwszy tom Marii, kiedyś nadejdzie ten dzień, czyli e, uważa, chce, utożsamia się z Marią dzięki temu, że Maria opowiada o swoim życiu i o, o otoczeniu. To jest ten kierunek, w którym powinnam mm, iść i powinnam pisać w tym kierunku książki właśnie w pierwszej narracji. Ostatnio się, pisząc książkę, którą teraz piszę, zastanawiałam się, czy nie napisać w trzeciej narracji. Zaczęłam i jak zaczęłam, tak szybko skończyłam. Premierową książkę można już kupić na mojej stronie monika koszewska kropka p l. Jak również na pewno na kilka dni przed premierą będzie dostępny we wszystkich księgarniach internetowych. Drink, który polecam, to jest nowy drink, który wprowadzamy teraz do karty na koniec sezonu, Garone. Włoski drink, aperitif włoski, łączony z Prosecco. Świetny. Testowaliśmy w zeszłym tygodniu i naprawdę lepszy od Aperola. Oczywiście inne drinki tradycyjne typu Aperol Spritz, mojito, pina colada i wszystkie, wszystkie takie podstawowe drinki, jakie osoby przyjeżdżające na wakacje lubią, lubią kosztować.
A dania?
A dania, dania głównie rybne. Jak tutaj na plaży mamy burgery, do których pieczemy sami bułki, sami mielimy mięso.
I mamy zapiekanki, które również sami robimy. I tak naprawdę jesteśmy w Trójmieście chyba jedyną restauracją, która robi sama zapiekanki. Można znaleźć na Facebooku Hotel Bursztyn, restauracja Pomarańczowa Plaża, Instagramie i na stronie w w w kropka hotel bursztyn i na stronie w w w kropka restauracja Pomarańczowa Plaża.